Masz na imię Mateusz. Spotkaliśmy się dzisiaj na egzaminie wewnętrznym. Jesteśmy po tej procedurze przygotowania do jazdy. Będziemy startować, także jak jesteś gotowy, to bardzo proszę.
Dobrze.
Zasady egzaminowania znasz.
Tak. E, to tak. Jedne drzwi są otwarte.
O, dobrze, sprawdzimy.
E, gdzie jedziemy? W prawo.
W prawo poproszę. Dobrze.
Podjeżdżam.
Mhm. Staramy się. Dziury omijamy.
Okej.
Dziury omijamy. Dziury omijamy, bo są takie dziury, które mogą spowodować...
Tak.
I w prawo.
E, w prawo.
Tak, tak, do wjazdu. Mogą spowodować niezapanowanie nad pojazdem, czyli utratę kontroli. O, pani tutaj ładnie.
Wyjeżdżam.
Dobrze. Pani nas sfilmowana została. Okej. Na pierwszym dozwolonym skrzyżowaniu w prawo. Poproszę.
O, o, okej. Nic nie jedzie.
Dobrze. I będziemy zawracać infrastrukturą drogową. Po prawej stronie mamy taki wjazd. Proszę wykorzystać.
Ten, tak?
Tak, po prawej stronie. Przyjąłeś taką opcję zawracania, bardzo niebezpieczną, od razu mówię.
Mhm.
Za chwileczkę to omówimy.
Dobrze.
I w lewo.
E, tu w lewo, tak?
Mhm.
No nie, to już jest koniec egzaminu.
Ale czemu?
Dlatego, że tam nie można było wjechać do środka, bo stały samochody i byśmy wystawali, tu jadą samochody po lewej stronie.
Nie.
Jak nie?
No, jest...
Tam stały samochody, które wykonywały skręt w lewo, prawda?
No, no...
Nie mogliśmy tam wjechać w związku z tym, że tutaj już rozpoczęły ruch samochody z lewej strony, byśmy tam się nie zmieścili, wystawalibyśmy. Proszę zobaczyć, to są samochody, które wykonują skręt. Jak tam się zmieścisz, żeby nie wystawać na tą jezdnię? Proszę zobaczyć. Widzisz to teraz?
No, no, no podjechałem tam, no.
Ale nie możesz, bo wystajesz wtedy, rozumiesz, tak?
No. No rozumiem.
Rozumiesz? Że to był błąd?
No rozumiem. Tak, rozumiem.
Dobra. Tutaj nie ma, jeżeli nie ma możliwości zjazdu ze skrzyżowania w takim momencie, nie wolno wjechać. Zobacz teraz.
No tak.
No. O, teraz jest prawidłowa decyzja, bo nie możemy jechać, dopóki tam... Zobacz, samochody właśnie, to jest pole do skrętu, one są na drodze z pierwszeństwem. O, teraz skorzystałeś.
I korzystam.
Tak. Dobrze. Ważne jest to, żeby, żeby, żebyś Mateusz tutaj jakby miał tą świadomość tego błędu.
Nie, no, rozumiem, rozumiem, rozumiem.
Tego, który zrobiłeś, rozumiesz, tak? Dobra. Jeżeli chodzi o to zawracanie, to nie, to nie musiałeś tak zrobić, żeby wjechać i, i z tej pozycji zawracać, tylko mogłeś zawinąć kółko i w tym wjeździe cofnąć i przodem wyjechać.
Mhm. Y, z...
Zawsze jak jest możliwość wyjazdu finalnie przodem na jezdnię, o wiele bezpieczniej jest niż tyłem.
Mhm. E, z, za późno się zorientowałem, że tam y, mogłem tak zrobić.
Tak? Tak, tak, tak. Okej. Na najbliższym skrzyżowaniu poproszę, skręcamy w prawo.
Dobrze.
Mhm.
Nic nie jedzie?
Dobrze. Musisz troszeczkę spokojniej w tych skrętach, żeby wolniej, dobrze?
Mhm.
Te wszystkie skręty robić, żeby była większa jeszcze... O, tutaj jedzie samochodzik. Mhm. Widać, że te samochody są zaparkowane na, na naszej części jezdni, prawda?
Tak.
Przeznaczonej dla nas. Ok. W skrzyżowaniu ruchu okrężnym poproszę trzecim zjazdem. Zjeżdżamy.
Dobrze.
Na przejściu nikogo nie ma.
Mhm.
Trzecim.
Tak.
W przejściu też nikogo nie ma.
Dobrze.
W przejściu nikogo nie ma.
Bardzo ładnie. Dobrze. Dobrze. Teraz takie zadanie. Polecenie. Zawracamy na pierwszym dozwolonym skrzyżowaniu. Jak coś jest niejasne, mogę powtórzyć, ale tutaj się jakby tego sformułowania inaczej nie da wygenerować.
Skrzyżowanie.
Tak, zawracamy na pierwszym dozwolonym skrzyżowaniu.
Tu się nie da zawracać.
Ok.
Na przejściu nikogo nie ma.
Hasło jest dalej aktualne.
Mhm. Nikogo nie ma na przejściu. Tu też nie można zawracać. Tu nie można zawracać. Na przejściu nikogo nie ma.
Tak, sygnalizator kierunkowy i też nie możesz zawrócić, bardzo dobrze powiedziałeś. Takie skrzyżowanie jak nazywamy? Takie skrzyżowanie?
Y, no, kierowane sygnalizacją świetlną.
Tak, ono ma taką swoją nazwę.
Mm.
Bo jakbyś popatrzył na ten prawy sygnalizator, a lewy, one się różnią, prawda?
No. No tak.
Ten prawy jest jaki?
Y, no, on jest y, kolizyjny, o.
Ko, a lewy?
No, bezkolizyjny.
No i właśnie. Czyli to ma wielkie znaczenie odnośnie tego, jak się powinien zachować w trakcie skrętu, no nie?
Mhm.
Ale okej. No właśnie, bo tu jest przykolizyjny przeważnie też światło dla pieszych dla tego kierunku. No dobrze, hasło jest dalej aktualne. Ty podejmujesz decyzję.
Mhm. Będę się zaraz zmienić pas.
Mhm. Dobrze. A jakby jeszcze nadjechał jakiś następny, to co byś musiał zrobić?
Zatrzymać się.
Bardzo dobrze.
Nic nie jedzie, skorzystam.